Всім привіт, любі друзі! Ми сьогодні їдемо в дуже цікаве містечко. Я вам покажу про нього, розкажу, що я знаю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Е, нам їхати треба плюс-мінус три часа до того місця знаходження. Але дуже класно виходить. Тут ми на такій машині їдемо. Вон ми на такій машині їдемо. Дуже файній компанії. Далі я вам буду показувати і розказувати. Дуже цікаво буде. Залишайтеся зі мною. О, приїхали ми на такий паркінг, виходить. Паркінг коштує тридцять п'ять злотих на цілий день. От машина. І робимо маленьку перерву. От. Наша команда сьогодні. Всім смачного. Буду я сам їсти. Так буде цікаво. Гуляємо по самому паркінгу. Тут у нас такі різні будки, бачите, от. Така територія. Получається ресторан якийсь. І такий вагон, бачите, от. Такий у нас тут вагон. От сама територія тут. Ось йдемо по такій території, виходить. От дуже гарна територія, виходить, якась вишка. От сама територія. Шукаємо, як зайти всередину, коротше. Самі не знаємо, ходимо, гуляємо. Зараз буде цікаво. Ой. Ось тут дуже багато людей. Людей дуже багато. От такі будки. От ідемо в колейку. От чекаємо.
Czas zwiedzania. Tutaj krótka informacja. Schodzimy na poziom pierwszy. Na początek trzysta siedemdziesiąt osiem schodów mamy do pokonania. Także schodzimy sobie we własnym tempie bezpiecznie. I ważna rzecz, otwieram te drzwi. Tak, dokładnie, żeby, żeby nie, nie spaść ze schodów, nie, nie potknąć się na schodach. Otwieram te drzwi, ponieważ one się zamykają same, podtrzymujemy, przekazujemy z ręki do ręki. Najlepiej dorośli, tak, dzieci w asekuracji, podtrzymujemy i ostatnia osoba zamyka drzwi.
Сходимо на такі сходах. Нам спускатися п'ятдесят чотири сходинці. Ай, довго буде, але нічого. Ось такі сходи і спускаємося. Ось так і спускаємося в долину.
Скільки займе часу, я не знаю. Ще раз?
На ліфті піднімаються.
Ну так, да, на ліфті може піднімаються з долини, щоб ви так не підніматися. Вона аж сюди. Спускаємося по таких сходах. Подивилися ми в долину і нічого не видно взагалі кінця краю. Ось спускаємося вже, виходить, сорок другий поверх. У нас виходить п'ятдесят чотири етажа в долину. Далі спускатися дуже довго. Ось спустилися ми на низ самий, така зала очікування. І от така зала очікування. Тут виходить, то там можна йти. Тут таке, бачите, сходи теж куди веде. Екскурсія три часа у нас буде. Ми приїхали в Велички.
Rozpoczynamy nasze zwiedzanie tutaj w tym miejscu. E, Słuchajcie Państwo, e, takie kilka ważnych spraw odnośnie naszego wędrowania i bezpieczeństwa. Jesteśmy na sześćdziesiątym czwartym metrze na pierwszym poziomie, zejdziemy sobie najniżej na sto trzydzieści pięć, czyli na poziom trzeci. Idziemy labiryntem chodników, stąd prośba, żebyście się nie odłączali. Jesteście pod moją opieką. Nie palimy pod ziemią, bo jesteśmy w zakładzie górniczym, czyli tu bardzo ważna informacja, nie używamy otwartego ognia, zapalać zapalniczek. Za to się poinhalujecie Państwo. Uważamy na niskie stropy i będziemy podtrzymywać tamy drewniane. To jeszcze o tym Państwu powiem. Za około godzinę toalety, także proszę się nie odłączać, w, w razie czego pytać o to. No i proszę Państwa, idziemy ściśle wytyczoną trasą, możecie sobie fotografować. E, Także, że zejdziemy na sto trzydzieści pięć metrów, a potem wyjazd windą. Czy wszyscy Państwo dobrze się czują? Nie będziemy powtarzać tych samych wyrobisk, a więc róbcie sobie zdjęcia.
Ну, тут гарно, бачите.
Tak.
Це якась виставка.
Podejdźcie tutaj bliżej troszkę. Przejdziemy sobie trasą y, turystyczną. My zwiedzamy teraz wyrobiska, które są datowane na siedemnasty, początek dwudziestego wieku. Chociaż nasza kopalnia oczywiście korzeniami sięga średniowiecza i y, jest najstarszym czynnym zakładem górniczym. To proszę Państwa, te wyrobiska siedemnasty Początek dwudziestego wieku liczą sobie, wybierane metodą ręczną. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku została zapisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Mijamy sobie taki szybik, zobaczcie, schodziliśmy szybem. Szyb można sobie porównać do takiej studni głęboko drążonej dół o przekroju kwadratu, a szy-, i szyb ma zawsze połączenie ze światem, jak mówią górnicy, a szybik to taka studnia drążona między poziomami. Szybiki służyły do tego, żeby z niższych poziomów na wyższe transportować właśnie kruchy soli. Dobra. Zawsze dbamy o to, żeby jedna tama była otwarta. Nie otwieramy na przestrzał dwóch tam, czyli musi się zamknąć jedna tama, dopiero otwieramy następną. A dzieci co słyszą? Szum. Wodę, tak? No to sprawdzamy. Uwaga. Tada! Jest? Nie ma wody, nie może być przecież w kopalni. To szum powietrza. I proszę Państwa, właśnie, yy, no my musimy sobie zamykać, otwierać, bo ten ciąg powietrza jest tutaj dość Tymuś.
Tymek. Помахай. Такі таблички у нас.
To jest taki zapach specyficzny. Niektórzy mówią, że to pachnie. Więc jest to zapach. Dobrze, zatrzymamy się. Słuchajcie Państwo, ja tak tutaj sobie stanę, żeby pań-, Państwo dotarli do nas. Słuchajcie Państwo, czasem będzie tak, że jesteśmy w jakimś wąskim chodniku. To jak będziemy czekać, to ja nie będę do Państwa mówić, bo byście nie słyszeli. A tutaj tylko chcę zwrócić uwagę na strop solny. Strop solny się odsłonił, widzicie już to, to, to na, na stropie to jest szara sól. Ona ma kolor szary, więc jeśli ktoś myślał, że będzie tutaj bielusieńko, to pewnie się rozczaruje albo się zadziwi, bo sól kojarzymy z takiej soli, która jest solą, e, ważoną, tak? Czyli sól kamienna, kolor szary. Tutaj nasza ta sól ma kolor szary. Tutaj podpórka stropów, czyli kaszty zabezpieczenia. Tak, stawiane, takie charakterystyczne bele poukładane jedne na drugie. Górnicy w ten sposób zabie-, zabezpieczali stropy wybranych komór, czyli wyrobisk, w których kiedyś była sól. O tym sobie za chwilkę jeszcze powiemy.
Проходимо. Ось такі у нас везде красоти.
Tak, proszę Państwa, jak, jak cofniemy się do właśnie do dawnych czasów, to możemy sobie tak wyobrazić, że transport tutaj w naszej kopalni był i poziomy, i pionowy, czyli poziomo korytarzami transportowano między innymi na takich wózkach beczki z solą, ale też takie kruchy solne, czyli kawałki soli. To były takie, y, y, wózki, one troszeczkę jak nie naoliwione, to skrzypiały, więc na, dostały taką nazwę psy kopalniane. Tymi wózkami transportowano po korytarzach, ale oczywiście te, też y, transportowano pionowo, czyli z niższych poziomów na wyższe i do tego służyły takie krzyże ręczne, jak sobie zobaczymy. Okej, już możemy? Dobrze, chodźcie.
Які красоти.
Chwilę poczekaj.
Білий коридор.
Bo jak będą schody, to mogę nie zdążyć ci powiedzieć, jak się zatrzy-, żeby się zatrzymał, wiesz? Więc musisz uważać. O.
Ми тут гуляємо. Такі значки везде. Але тут людей приїхало. Тут мільйон людей приїжджає кожен раз.
Tymek, idziesz tamtą drugą? Nie, nie, nie. Zamknij się krok. Poczekać. Jak wchodzimy, to zazwyczaj też y, ja uczulam, żebyście Państwo szeptem mówili, bo jak wchodzimy, to też w tej prelekcji byśmy przeszkadzali. Zobaczcie, ściany solne się odsłoniły, tak? Czyli, czyli mamy ociosy, ściany solne. Tutaj mamy strop, wchodzimy po spągu. Spąg to w języku górniczym podłoga. No i oczywiście, jeżeli chcecie, to możecie polizać. Można sobie polizać. E, tak, no jasne, można lizać. Słuchajcie, nie liżemy rzeźb solnych, no posadzki to z wiadomego powodu, ale ściany możecie sobie lizać, oprócz ścian w kaplicy, bo ściany w kaplicy są e, ozdobione płaskorzeźbami, czyli wszystkie ociosy możecie sobie lizać, głaskać, sprawdzać, że jesteśmy w kopalni soli. A jak Wam powiem dodatkowo za chwilkę, ile ta sól ma lat, to pewnie będziecie chcieli skubnąć. Z Morza Mioceńskiego trzynaście i pół miliona. Tak?
Таку комнату. Ось такі якісь пам'ятники тут у нас. От.
Państwo, można sobie siadać na ławeczkach. Jeżeli jesteście zmęczeni, to można sobie wyszukać tam ławeczki gdzieś w tle, z tyłu wyrobiska.
От.
Ja na chwilkę podświetlę, a potem zejdę Wam tutaj z tego obiektywu, bo chcę tylko podświetlić, pokazać Wam pomnik wykonany z soli. Tu właśnie wspomniałam, nie liżemy, nie głaszczemy pomników solnych, żeby one zostały dla innych zwiedzających, ale pomnik wykonany jest z soli w pięćsetną rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. Także on jako jeden z pierwszych turystów zwiedzał pod koniec piętnastego wieku naszą kopalnię. A zobaczcie, tutaj też posadzka wykonana jest z soli. I oczywiście czasami mamy taką bielutką sól. Kryształy się znajdą takie przezroczyste. Ja tu pod, y, podświetlam i zobaczycie, jeszcze pokażę Wam, gdzie sól będzie biała, ale tak to zobaczcie, ma taki charakterystyczny szary kolor. My jesteśmy w pustce wybranej po y, eksploatacji soli, także te wyrobiska, uważajcie, nazywamy komorami i zobaczcie, system zabezpieczeń z jednej, z drugiej strony, takie kaszty, czy zabudowało to chyba po to, żeby te komory mogły przetrwać.